Drugi dzień świąt u Adama w kuchni. Dzisiaj Adam na stoły poda mięsa. Tutaj taką piękną zrobił sam roladę. O, ale apetyczna. Mm. Na patelni Adam ma tutaj pierogi. A oczywiście na kuchni jeszcze po Adam podgrzewa bigosik, bardzo smaczny, wczoraj już próbowaliśmy. A tam dalej w garnku jest barszczyk. Oczywiście to nie jest barszcz z torebki. Adam nie uważa takich barszczy. To muszą być zrobione z buraczków. I to ze świeżych.
I na wywarze.
I na wywarze. I tak degustacja.